Siemanko, tam sobie kurki na lekkim deszczu biegają, bo przed chwilą zaczęło coś kropić. Podkopy robią, bo wiadomo, robaków szukają. Tam też z drzewa troszeczkę zawsze przystrzygą te wróble, mazurki, tych gałęzi, tego wszystkiego, no to one od razu lecą i to zbierają. Zaraz jeszcze tylko, o widzicie jak płatki, <laughs> zaraz wybiorę się, przyniosę im po prostu zieleninę. Ja natomiast na razie przyszedłem do domu, podlałem tutaj papryczki. Jak widać, te siewki są bardzo marniutkie, trzeba było to wcześniej wysiewać jednak w tym roku, bo te nasiona mega długo wschodziły, a jeszcze do tego wszystkiego, no tutaj jest dosyć ciemno i one mają naprawdę utrudniony start w życiu. Podlałem to wodą z nawozem, który kupiłem w Action. Zaraz Wam zresztą pokażę, jak ten nawóz wygląda. Tam na opakowaniu nie ma nic poza tym, jak go używać, jak go rozcieńczać, ale nic na temat składu nie znalazłem. Skoro pokazałem papryki, to też pokażę Wam, jak wyglądają pomidorki. Faktycznie tak teraz jak patrzę na to, to można było śmiało więcej tej ziemi nasypać. Aczkolwiek tutaj jest tak ciemno, że one i tak mają słabo, jeśli chodzi o dostęp do światła. Po prostu ja po przepikowaniu wsadzę je maksymalnie głęboko, a następnie wylądują jak co roku na strychu tam pod tym oknem dachowym. I będę trzymał kciuki, żeby tam po prostu miały jak najwięcej tego światła i jak najmniej się wyciągały. Nie będę ich w tym roku doświetlał ani lampami, ani niczym, żeby też nie nabijać nie wiadomo jakich rachunków za prąd, bo to jest skórka za wyprawkę. Tu są paulownie, które mi się troszeczkę potopiły, można by powiedzieć, przysypały mi się błotem. Ale to tam myślę, że niech tu będzie 3 sztuki, które przeżyją i które faktycznie mi rosną, to będzie rewelacyjnie. A trawnik się nawet zazielenił, powiem Wam. Nie jest tak źle. Tu wiadomo, jeszcze jakieś gdzieś tam dziurki zostały, ale liczę, że za miesiąc czasu to będzie dosyć zielono tutaj i spokojnie będę sobie kosił ten trawnik i kurom dawał trawę z niego. Co do moich kurek, to naprawdę nie wiem, co mam tutaj powiedzieć, bo no są wyskubane, widzę nieraz, jak się skubią, dostają te mięso i wydaje mi się, że od tego mięsa jest tylko gorzej. Wyozonowałem kilka razy ten kurnik, wysypuję tą ziemią okrzemkową. Kupiłem wapno, wprawdzie jeszcze nie wywapnowałem, bo cały czas czekam na trociny, które tata z pracy obiecał mi przywieźć. Co samo tego nawozu, no. Tu gdzieś było coś po polsku. O, nawóz do roślin balkonowych i tarasowych, do wszystkich roślin w skrzynkach ogrodowych i kontenerach. Produkt wysokiej jakości. Natychmiastowe działanie poprzez wodę do podlewania. Od marca do października na 5 litrów jedna nakrętka. W okresie wzrostu kwiecień, sierpień nawozić 2 razy w tygodniu. Nie stosować w miesiącach zimowych. Nic tutaj nie ma. Nie zamierzam tego używać do roślin jadalnych na ogrodzie później, a po prostu troszeczkę teraz, aby zasilić te roślinki, wiecie, w doniczkach może trochę bardziej będą miały wtedy na czym rosnąć. Wyłączyłem dolewanie wody do oczka tam ze mojej studzienki i co muszę powiedzieć, to to, że całkiem sporo jej było, to widać po tej belce. No jest jakieś 4 cm wody mniej w oczku od wczorajszego wieczoru.
No i co? No i jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że ta studzienka całkiem wydajna jest, bo mimo, że to chodzi, wiecie, na takiej mikropompeczce i tam niewiele dolewa, to jednak cały czas uzupełnia tą wodę i też przelewa te oczko, przez co robi się tutaj kałuża. Teraz nie jestem do końca pewien, bo podejrzewam, że trochę dzieci mi tutaj namodziły, bo tam jest zawinięta folia tak, aby się przelew robił na zewnątrz i nawadniał mi tamtą część ogródka. No ale z drugiej strony dzieci tutaj sobie tak radośnie biegały, że zadeptały ten brzeg tak mocno, że zagięły, wbiły tą folię w dół. No i teraz po prostu robi się znowu tu kałuża. Więc albo tam znowu obniżyć, albo tutaj podwyższyć. No to jest odwieczny mój problem i muszę się nad tym znowu pochylić i coś tutaj podziałać. Natomiast z powrotem włożyłem już rurę do, wiecie, ze studzienki tam do strumyka. Ja to tak nazywam, strumyk, ale to wiadomo, ani to wodospad, ani to uskok, ani nie wiem co to. No po prostu wrzuciłem tutaj, niech sobie ta woda się uzupełnia. No bo wiadomo, jak będzie tak długo, że tak powiem, bez dolewania, to zaraz tej wody się zrobi po prostu tutaj mało. Druga sprawa, zaraz będę próbował nawiercić sobie tutaj pień i podpiąć się z butelką. Może uda się trochę tego soku z brzozy zebrać. Nie jest to zbyt okazałe drzewo, no ale może akurat coś tam będzie. Ograniczam miejsce na warzywa w tym roku. Troszkę sobie ten ogród musi odpocząć. Będzie w szklarniach, będzie tu grządka z dyniowatymi. O, to tak. Tu wiadomo, jeszcze coś dosiejemy, jakieś buraczki, coś tak jest z brzegu. Ale bez szału, nie będę walczył, że tak powiem, o każdy centymetr ogrodu na warzywa w tym roku, bo po prostu boję się, że nie będę miał czasu, żeby się później tym zająć, bo moich hobby coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. I na przykład w zeszłym roku praktycznie w ogóle nigdzie nie jeździłem motorkiem, bo nie miałem na to czasu. A chodzi o to, żeby właśnie jednak coś z tego życia też mieć, a nie tylko siedzieć i poprawiać, i siać, i plewić i tak dalej. Nie jest jeszcze włączony system nawadniania oczywiście na ogródku, w sensie te szklarnie. Chociaż kto wie, czy nie warto by było tam puścić przynajmniej raz na 3-4 dni parę litrów wody, aby to się samo utrzymywało wilgoć, a nie, że latam z konewkami co jakiś czas. No zobaczę, zastanowię się, bo jednak ta woda z oczka jest lepsza niż woda kranowa, a tym bardziej, że tam warzyw jeszcze nie ma. No i jak gdzieś tam wygospodaruję te 20 minut raz na 3 dni, to też się chyba nic nie stanie. Dostałem w ogóle beczkę dzisiaj, tam stoi. Mam parę pomysłów, jak ją wykorzystać, ale na razie jeszcze nie chcę sobie, że tak powiem, zamykać drogi, jeśli chodzi o to, co z niej zrobić. Na razie tą wyczyszczę do końca, tam jeszcze sporo roboty mnie czeka. Okopcę ją porządnie i jeśli chodzi o wędzenie kabanosów, no będziemy robić w tej beczce. Ona tutaj już zaczęła rdzewieć w środku nawet, bym powiedział, na dużym obszarze. Halo, halo. O, echo idzie. Ale to dopiero za jakiś czas. No i co? No i warto by było się pokusić o to, żeby już tutaj coś... O.
Staram się ogólnie, co idę przez ogród i widzę takiego habazia, a jak tutaj, to go wyrwać już. Bo zaczęło się strasznie rozrastać to dziadostwo po ogródku, a to nie jest łatwe do zwalczenia później, bo jak wiadomo, jak ziemia jest sucha, miękka, to wyrywa się korzeń, znaczy korzeń się odrywa i zostaje w ziemi i zaraz odbija, a mówię, a rozrasta się bardzo szybko. Jeszcze bym cebuli gdzieś zwykłej, żółtej kupił i dosiał. Patrzcie. A to co, rzodkieweczka tak ładnie tu zeszła. Się rozniosła. No ptaki niestety tak atakują mi te grządki, tak przekopują, że no rozrzucają te nasiona. Tak jak tutaj na przykład posiałem rzodkiewkę, to pojawiła się tam i w jakichś innych jeszcze losowych miejscach. Tak samo notorycznie trzeba poprawiać wyrwane cebulki, no bo coś podleci, wykąpie się, wygrzebie i już wyjęta cebula, i już wyjęta. O, tutaj to pięknie widać, nie? Jakie są, że tak powiem, jaka jest dewastacja na tym ogródku. Ale jeszcze chwila, się ukorzeni, to już nie będzie tego problemu. O! Biała cebula. Bardzo polubiłem białą i czerwoną cebulę, tak wiecie, w occie zrobioną, siatkowana na drobno, zlana wrzątkiem, a potem do tego, do słoika z zalewie octu jabłkowego. Prawdopodobnie te moje brzoskwinki, które kupiłem w Dino, zostaną z rębkami, a nie drzewkami na ogrodzie. Kupione w Biedronce, proszę bardzo. Tak już wygląda morelka. Listki są, rośnie, jest pięknie. A tak wyglądają drzewka kupione w Biedronce. Pom, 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 pom. Brędzowato tak zwane. Brędzowato również wygląda moja brzoskwinia, którą pryskałem, bo chciałem zrobić wszystko, żeby tylko ta kędzierzawość troszeczkę odpuściła. Ale spójrzcie, jak to wygląda. Może nie wszędzie, ale widać, nie no, wszędzie gdzieś te liście jakieś takie są. Raczej to nic nie pomogło i no jest słabo przez to, bardzo słabo. Albo to znowu interwencyjnie czymś zapryskać mocno i liczyć, że w końcu się uda. No albo dać spokój, wyciąć i kupić gdzieś nowe drzewka brzoskwini, ale wiecie, takie porządne drzewka. Nie już w Dino. Nie wiem, tragedia. Ja wiem, że to jest jakościowo słabe, ale no zawsze coś tam jednak było z tych drzewek, a tutaj to nie jest suche, ale Oczywiście dam temu jeszcze szansę, niech to postoi jeszcze z miesiąc, dwa, może odbije. Wtedy jeśli nie, no to wtedy już sobie odpuszczę i tyle. Patrzcie. Kwiecień. Jest i ona. Cudowna. Mszyca. No któż? Już nie można było się do niej oczywiście, no, tylko jej mi tu jeszcze brakuje. To zaczyna coraz mocniej padać. Zmykam do domu. Idę sobie coś tam jeszcze poogarniam. Poszukam czegoś na temat, no czym to zwalczyć. Czegoś, no szkoda mi tego drzewa jak cholera. Jakieś coś bardziej skutecznego muszę gdzieś może na internecie wyczytam. I pojechać jeszcze raz z tą brzoskwinią, no bo szkoda jej. To jest jedna sprawa. Druga sprawa. Idę się pomodlę o te brzoskwinie może. Może im wtedy pomoże. No jak nie, to trudno, to szkoda. No ale fajnie by było jednak, żeby chociaż jedna z tych dwóch, no wiecie, ożyła. Cześć, żegnam się z wami, zmykam. Idę przejrzeć jeszcze nasiona. A, i tam jeszcze kupiłem ten. Co ja kupiłem? Boże, przypomnij sobie. Koper kupiłem, którego nie wysiałem, a już od tygodnia chodzę go wysiać, więc może skoczę do szklarni z konewką, podleję i po prostu wysieję koperek. Bo jednak koperek warto by było mieć. Cześć, na razie.